Zapraszamy na program Tu się dzieje. W tym tygodniu czekają na Was emocjonujące koncerty, filmowe premiery i kabaretowe show. Na scenie sali operowej spektakularne przedstawienie Greek Zorba w wykonaniu Sofia Opera Ballet przeniesie Was do świata magicznej Grecji. Koncert legendarnego zespołu Kombi porwie Was swoimi największymi hitami, a miłośnicy humoru i satyry będą mogli bawić się przy kabarecie Neonówka z nowym programem Tradycje Polskie. Na zakończenie tygodnia wystąpią dziesięciu tenorów z koncertem z okazji swojego pięciolecia. Zapraszamy. Na kinomanów czeka prawdziwa uczta filmowa. Armand to wzruszająca opowieść o miłości i poszukiwaniu tożsamości. Oprócz tego w programie filmy takie jak Opętanie i Drużyna A A. Do zobaczenia w kinie C S K. Nie przegapcie tych wydarzeń. W C S K naprawdę się dzieje.